E-wallet w XTB. Czym jest, jak działa, jakie korzyści, nie tylko w kontekście inwestowania, może nam przynieść nowe rozwiązanie od XTB. Po ostatnim filmie poczułem się wręcz przez Was wywołany do tablicy w komentarzach, żeby pokazać Wam, jak działa e-wallet, jak z niego korzystać, no i spojrzeć na niego przede wszystkim pod kątem przewalutowań, bo te okazują się być tutaj bardzo korzystne. Na samym początku przejdziemy sobie w ogóle, czym jest e-wallet. I tutaj, tak jak samo XTB nam komunikuje, jest to narzędzie do darmowego przewalutowania i daje nam wygodny dostęp do pieniędzy. Ponieważ e-wallet, to musicie wiedzieć, jest nie tylko właśnie narzędziem do przewalutowania, ale również odpowiednikiem karty takiej, jaką mamy w banku, za pomocą której będziemy mogli płacić nie tylko na terenie Polski, ale tak naprawdę wszędzie, gdzie będziemy mieli dostęp do internetu. Dodatkowo prowadzimy ten e-wallet bezpłatnie i możemy założyć konta w wielu walutach. Możecie też ten e-wallet podłączyć sobie do Google Pay'a, Apple Pay'a czy nawet do Garmin Pay'a, więc jest kompatybilny z aplikacjami do płatności, których używa się na co dzień. I tak jak powiedziałem, jak sami zresztą widzicie, w ramach e-walletu dostajecie kartę na licencji Mastercarda, która działa jak właściwie każda inna karta. Mamy tutaj wymianę walut, możemy wysyłać i odbierać przelewy, możemy wpłacać, wypłacać środki, to za chwilę Wam pokażę, jak to działa, a także jak przy każdej innej karcie w banku możemy zarządzać swoimi limitami wpłat, wypłat. I tak jak widzicie, w takich walutach możemy otworzyć sobie konto na e-wallet, chociaż nas z perspektywy inwestorów szczególnie będzie interesowało euro, dolar, no i funt brytyjski. I tak jak powiedziałem, z e-walletu możecie korzystać za granicą. Jeżeli za granicą płaci się na przykład w euro i na e-wallecie posiadacie euro, no to będziecie płacić bez żadnych dodatkowych opłat. Natomiast jeśli znajdujecie się w kraju, gdzie operuje się inną walutą, to będzie zastosowany przelicznik Mastercarda, który można znaleźć pod linkiem. Jak wejdziecie sobie na stronę XTB, e-wallet, no to tutaj zjedziecie do FAQ i możecie kliknąć sobie taki link i tu Wam wyskoczy kalkulator, gdybyście chcieli wiedzieć, ile to będzie kosztowało. Musicie też wiedzieć, że dostawcą jest Depocket, czyli instytucja pieniądza elektronicznego zarejestrowana przez Bank Litwy. No i teraz, gdzie można na samym XTB znaleźć ten e-wallet? Pierwsze co, to trzeba zalogować się do webowej aplikacji. I tutaj jak klikniecie sobie plusik obok Market Watch, który jest tutaj standardowo, no to poza IKE mamy również e-wallet. I tutaj ten e-wallet się znajduje. Możemy sobie do niego przejść.
Możemy sobie tutaj też założyć właśnie nowe konto w tych walutach, o których przed chwilą powiedziałem. Natomiast jak sami widzicie, z poziomu komputera no nie będziemy w stanie tutaj zrobić wszystkiego i większość rzeczy będziemy robić za pomocą aplikacji XTB w telefonie. I szczerze mówiąc, to jest bardzo wygodne rozwiązanie. To znaczy ta aplikacja jest naprawdę przyjemna w użytkowaniu i większość czy to zakupów, czy właśnie tych przewalutowań, wszystkich tak naprawdę transakcji robię za pomocą aplikacji. A więc teraz przejdziemy już dokładnie do tego, jak to wygląda krok po kroku w aplikacji. Więc pierwsze co, no to musimy przejść sobie do aplikacji mobilnej, którą już właśnie odpaliłem na telefonie. Trzeba mieć w ogóle konto na XTB. Jeżeli takiego konta nie posiadacie, to tutaj pojawia się poradnik, jak takie konto założyć. Możecie to zrobić z linku w opisie. A jeżeli przy rejestracji wpiszecie mój kod SNELA, to poza tym, że wspieracie mój kanał, dostaniecie totalnie za darmo materiały edukacyjne od XTB dla początkujących inwestorów, więc zachęcam do założenia konta u polskiego brokera, gdzie do 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie nie płacicie żadnych prowizji i gdzie w dodatku za pomocą e-walletu można wykonywać bardzo tanie, bardzo korzystne przewalutowania. Więc jak już jesteśmy w aplikacji i mamy ten nasz podstawowy panel, będziecie pewnie mieli tutaj nieco inne aktywa, możliwe, że w ogóle nie będziecie mieli, albo będzie wyglądało to mniej więcej tak jak tu. Klikamy sobie przycisk portfolio. I kiedy wejdziemy w portfolio, no tutaj macie zablurowane wszystkie rzeczy związane z moim portfolio. Nie chcę się dzielić publicznie tym, jakie tu są kwoty i co tu się znajduje. Natomiast w prawym górnym rogu widzicie taką ikonkę jakby karty. Klikamy sobie tutaj. Po kliknięciu w ten przycisk będziecie musieli jeszcze aktywować ten e-wallet. To jest kilka prostych kliknięć, bardzo intuicyjnych. I nic tutaj nie ma skomplikowanego, natomiast nie mam jak tego pokazać, ponieważ zrobiłem już to wcześniej, ponieważ e-wallet już posiadam. No i tym sposobem trafiliśmy na nasz e-wallet. I teraz jak widzicie, kiedy około 00 PLN kliknę sobie strzałkę, to tutaj mamy wszystkie nasze konta, które są otwarte. Tak jak przed chwilą na komputerze otwarłem konto w funcie brytyjskim, no to widzicie, że ten funt brytyjski tutaj jest. Ja na e-wallecie, tak jak widzicie, mam 000, ponieważ korzystam z niego tylko do przewalutowań. Przewalutowuję i przerzucam środki na drugie konto na XTB. Pierwsze, co musimy zrobić, to na nasze konto złotówkowe wpłacić wolne środki. I tutaj ja już mam dostępne środki na XTB. Jeżeli na samym XTB nie macie środków, no to trzeba najpierw zasilić konto na XTB.
Teraz wybieramy, z jakiego konta chcemy te środki pozyskać i chcemy je pozyskać z konta złotówkowego. Powiedzmy, że będzie to 50 zł i 50 zł przelewamy na e-wallet. Tak jak widzicie, z konta Real z numerem na e-wallet 5 dyszek. Potwierdzamy, przechodzimy do podsumowania. Tutaj mamy jeszcze ponownie pokazane, o co chodzi. I tak jak widzicie, klikamy sobie potwierdź zamówienie, wpisujemy PIN, jeśli taki macie, do aplikacji. No i pyk, zlecenie zostało złożone, a więc to już mamy. I tak jak widzicie, na e-wallecie w złotówkach pojawiło się 50 zł. Kiedy dodaliśmy sobie już te 50 zł do naszego e-walletu, to musimy z tego wyjść i z poziomu portfolio obok kwoty klikamy sobie strzałkę. Tu widzicie, mam dwa konta w złotówce i w euro i musimy założyć sobie kolejne konto, więc ja tutaj dla przykładu klikamy dodaj konto, klikamy ten pomarańczowy plusik. Ja dla przykładu założę tutaj konto w dolarze i teraz wychodzimy z tego. Jak widzicie, pojawiło nam się nowe konto z nowym numerem w dolarze, więc wszystko jest w porządku. I teraz z poziomu konta złotówkowego klikamy przenieś, wpisujemy kwotę, czyli 50 zł, wybieramy sobie konto w dolarze, wychodzi nam 13,4, przejść do podsumowania. Widzicie, po jakim kursie jest to przewalutowanie i jak możecie sami zobaczyć, jest ono nawet korzystniejsze niż na Revolucie, który słynie z tego, że ma bardzo tanie, a właściwie darmowe przewalutowania. Z tego poziomu klikamy sobie potwierdź zlecenie. Zlecenie zostało złożone. Jak przejdziemy na konto w dolarze, to widzicie, że mamy 13 dolarów. I teraz z tego e-walletu w dolarze musimy przenieść nasze środki na nasze konto właśnie w dolarze, więc wpisuję sobie kwotę. Widzicie, że przenosimy z e-walletu na konto Real z takim numerem. Klikamy sobie przejść do podsumowania, klikamy sobie potwierdź zamówienie. Jak widzicie, mamy bez prowizji przeniesienie środków. Przenosimy na nasze konto już prawdziwe. No i teraz musimy przełączyć się z poziomu portfolio na nasze konto w dolarze. Ładuje nam się konto w dolarze, jesteśmy. No i teraz jedyne, co nam pozostaje, no to na przykład znaleźć jakiś, powiedzmy, ETF notowany w dolarze. Zawsze jak wpisujecie sobie nazwę, no to możecie znaleźć na samym końcu, w jakiej on jest walucie. Mamy tutaj w dolarze, jest to ETF. No i w tym momencie mamy 13 dolarów, no to oczywiście nie jest dużo, ale możemy taki ETF sobie zakupić. No i tak naprawdę, jeśli chodzi o ten poradnik, to by było tyle. Nie jest to jakieś super proste, zdaję sobie z tego sprawę, natomiast pozwala nam to przewalutować środki po bardzo korzystnym kursie, bez żadnych dodatkowych prowizji i możemy dzięki temu kupować ETF-y czy akcje notowane właśnie w euro czy też w dolarze i nie musimy ponosić żadnych dodatkowych kosztów. Kiedy wejdę sobie na konto złotówkowe i będę chciał kupić dokładnie ten sam ETF, Też wyceniany w dolarze i na przykład będę go chciał kupić, powiedzmy tam wpiszemy sobie 20, klikniemy sobie buy, no to pojawia nam się informacja o tym, że mamy 0,5% na przewalutowaniu, więc bezpośrednio ze złotówki do dolara mamy koszty przewalutowania. I tutaj kurs wymiany jest gorszy niż był w przypadku tego przewalutowania wewnątrz e-walletu. Więc tak krótko podsumowując, jest to bardzo fajne rozwiązanie i póki jest w takim wydaniu, w jakim jest teraz, póki daje możliwość darmowych przewalutowań, darmowego prowadzenia konta, to nic tylko korzystać, kupować akcje, kupować ETF-y, no bo w tym momencie to chyba nie ma konkurencji, która byłaby tańsza niż XTB, szczególnie dla osób z mniejszym kapitałem, które miesięcznie nie wykręcają wolumenu większego niż te 100 tysięcy euro obrotu. I to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się przydał, że się podobał i że wytłumaczył temat, co do którego zostałem wywołany do tablicy w poprzednim filmie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym.